Legenda polskiej wsi. Zwierzak z czepigiem. Wiejski sprzęt kaskaderski. Wrocławskie motorowery. Najpiękniejszy samochód z Europy Wschodniej. Jelcz zwany ogórkiem. Motorower dla ludu. Ciężarówka na trudne czasy. Kryzysowa limuzyna. Same ludzie dobrej roboty. Stracone szanse. Samonośne i ramowe. Owoce współpracy z Czechosłowacją. Jelcz trzysta piętnaście i pochodne. Halo bus.
Po montażu części z dziewięćdziesięciu numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, przedni zderzak z tablicą, stelaż karoserii z przednią częścią stelażu, szybami, drzwiami, dachem, podsufitką, osłonami przeciwsłonecznymi, lusterkiem, przełączniki, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, komorą silnika, silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z fotelami, pedałami, dźwignią zmiany biegów, dźwignią hamulca ręcznego, zapięciem pasów bezpieczeństwa, tylną kanapą, bagażnikiem, elektronikę, światła, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy i cztery podpory.